Witam Was w nowej lokalizacji. Będziemy zwiedzali opuszczoną szkołę, której dużo osób szuka, ale do której mało się udaje. Po napisach niemieckich widać, że szkoła znajduje się na terenie Niemiec, ale w którym regionie tego podawać nie będziemy. Przejdźmy więc w głąb budynku. Wszystko zamchlone. Znajdujemy się teraz na korytarzu. To jest przejście na halę, więc nie wiem, czemu szkoła ma tak zrobione. Pierwsza sala wykładowa bądź lekcyjna, jak kto woli. Pozostało się jeszcze ławek i nie wiem, co to jest, takie jakieś uszczelki. Dziwne, że tablicy nie ma. Udajmy się w głąb tego budynku. Kolejna mała salka, ale półsiesienka. Jaki dziwny dzwonek, nie? Sorry.
Coś tam jest tutaj.
Nie wiem. Kurwa. Ja pierniczę zaś. Nie wiem, czy ktoś nas nie namierzył. Kurde, ostatnio co lokalizację mamy pecha. Tutaj w Niemczech niestety jest tak, że co lokalizacja to ktoś tu, no, wpada. Zwróćcie uwagę. Pełno ubrań roboczych zapakowanych, ale te ubrania są takie jakby z folii. Kurde, jestem ciekawy, czemu oni się tutaj zajmowali, bo obiekt, z tego co wiem, tutaj jest, kurde, to jest takie ciężkie wejście. Dziwne rurki. Długości około 160 cm. Nie mam pojęcia, do czego mogą służyć. Wszędzie znajdują się takie rury. Też to dosyć dziwnie wygląda. No i ktoś jest na obiekcie. Okej. Robi zdjęcia, dobra.
Mati robi zdjęcia.
Tablica. Ławki.
Przestań, jak się znowu jakiś urbex, to się
Kolejna tablica. Ktoś jest na obiekcie. Usłyszeliśmy to. Zwróćcie uwagę, pełno uszczelek. Jakieś dziwne ogumowanie. Jakieś rurki, wygnięcie rurek. Nie mam pojęcia, czym to, do czego to może służyć. Udajemy się do źródła dźwięku, czyli do najprawdopodobniej jakiejś ekipy urbexowej. Aczkolwiek nie wiem, gdyż pewnie gdy usłyszeli nas, też postanowili uciec. Zajebiście to wygląda, nie? Ty lubisz takie ściany.
Nie to, no.
Przejdę w głąb budynku. To chyba nie była szkoła dla dzieci, ci powiem. Pełno kamienia szlifierskiego. Też dziwne jak na szkołę. Wokoło tej szkoły są zakłady, więc tutaj jakieś truskaweczki, ławeczki. Dziwny zapach takiego antybiotyku jest. No więc nie wiem, pełno jest słoików. Dam zbliżenie. Może ktoś się zna na tym. Dobra.
Czy ja myślę, że się nazywa Szkoła Truskawek?
No. W każdym bądź razie na obiekcie znajdują się w wielu pomieszczeniach takie szklane rurki. Około 160 cm wysokości. Fi 25 do 30. Nie wiem, do czego mogą służyć.
Pracownik tutaj jest.
No spoko, okazało się, że to nie jest inna ekipa urbexowiczów, tylko to jest pracownik. No, a stąd ta nazwa Szkoła Truskawek. Dlatego, że te truskawki tu są. Nie wiem po co. Kolejnej grupy urbexowiczów, która podążyła za nami, nie widać. Dobra, przejdziemy dalej. Gdzie jest pracownik? Czysto?
Nie byłam, my byliśmy tam zobaczyć.
A, są toalety w sumie to. Nie ma nic takiego ciekawego. Dobra, przejdziemy w głąb budynku.
Fajny fotel.
Tam już jeszcze nic nie ma.
O. Właśnie minęliśmy pracownika.
Nagrywasz czy nie?
Mhm.
Mam ci wyjść?
Proszę?
Mam ci wyjść?
Nie, bo ja idę tam w głąb. Zobacz, tam jest jeszcze pełno rur jakiś. To jest w sumie mało interesujące. Też puste pomieszczenie. I tu jakieś teczki. Jeszcze w sumie tutaj przejdę, bo skończyłem nagrywać film, ale kapnąłem się, że tutaj nie byłem. Chcę wejść na tą halę, aby ją zobaczyć. Już widzę tak, że jest tutaj nieźle rozkradziona, choćby brakuje trawerów do suwnicy, bo tam do suwnica jeździła. Widzicie tą suwnicę? Ci, co nie widzą, sobie zbliżenie. Ta. No dobra, no to tyle. Nie będę się tam cisnął dalej, pełno, pełno worków z jakąś izolacją. No szkoła została zrobiona. No i co? Jadę na następną lokalizację. Póki jeszcze siły są. No i zobaczymy, co z tego będzie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.